Czy można wprowadzić karę pieniężną, karę finansową za to, że ktoś cofnie zgodę na rozpowszechnianie wizerunku? Chodzi o taką sytuację, w której masz zgodę na rozpowszechnianie wizerunku. Ktoś wyraził zgodę na to, że ty możesz korzystać z jego wizerunku, ale potem nagle się rozmyśla i cofa tą zgodę. I czy ty możesz zabezpieczyć swoje interesy na wypadek takiego cofnięcia, wprowadzając jakąś karę, którą ten ktoś będzie musiał zapłacić za to, że tą zgodę cofa? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym, autorem bloga prakreacja.pl i założycielem specjalistycznej kancelarii prawnej Prakreacja Legal. W ramach kancelarii często zajmujemy się kwestią prawa do wizerunku, przygotowujemy różne umowy dotyczące wizerunku, zgody, oświadczenia dotyczące wizerunku. No i ostatnio mieliśmy taką sprawę związaną z cofnięciem zgody na rozpowszechnianie wizerunku. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że mieliśmy sobie przedsiębiorcę, który rozpowszechniał wizerunek swoich kursantów. Odbierał od nich zgodę na rozpowszechnianie wizerunku w celach reklamowych, promocyjnych, po to, żeby swoje usługi reklamować, promować, żeby móc docierać do kolejnych klientów, uwiarygadniać swoje usługi. No i w pewnym momencie jedna z osób, których wizerunek był rozpowszechniany w ten sposób, cofnęła tą zgodę i przyszedł do nas klient pytając, czy faktycznie mogła tą zgodę cofnąć. No więc po pierwsze, taką zgodę oczywiście mogła cofnąć, bo zgodę na rozpowszechnianie wizerunku istotnie zawsze można cofnąć. W polskim porządku prawnym prawo do wizerunku cały czas jest lokowane w tym katalogu praw osobistych, co oznacza, że nawet jeżeli ja zgodzę się na rozpowszechnianie wizerunku, to w każdej chwili mogę taką zgodę wycofać. I wycofanie tej zgody musi zostać uhonorowane przez tego, kto z tego wizerunku korzystał. No i na wypadek tego cofnięcia zgody pojawiają się wątpliwości, jak biznesowo do tego podejść. No bo często jest tak, że żeby czyjś wizerunek utrwalić, a potem z niego korzystać, no to trzeba ponieść jakieś koszty. Jakieś koszty, które służą temu, żeby ten wizerunek faktycznie w jakiś sposób został ujęty w jakichś materiałach, które będą potem rozpowszechniane. No i w sytuacji, w której ja na przykład poniosę jakieś koszty, a ktoś za tydzień mi cofnie zgodę na rozpowszechnianie wizerunku, no to jestem postawiony przed takim problemem, że zainwestowałem jakieś pieniądze i nagle mam konkretną, wymierną stratę finansową. No i co w takiej sytuacji? W takiej sytuacji można zabezpieczyć się umownie, wprowadzając karę umowną za niewywiązanie się z zobowiązania do niecofania zgody na rozpowszechnianie wizerunku. To jest taka konstrukcja, którą wypracowała potrzeba biznesu. No bo żeby zabezpieczyć te wszystkie sytuacje, w której my musimy mieć pewność, że przez jakiś czas będziemy mogli z tego wizerunku korzystać, No, wprowadza się do umowy o korzystanie z wizerunku zobowiązanie, że ten, kto wyraża zgodę, jednocześnie zobowiązuje się, że na przykład przez okres 3 lat takiej zgody nie cofnie, a jeżeli nie wypełni tego zobowiązania, zapłaci karę umowną określonej wysokości. No i co do zasady, takie rozwiązanie jest dopuszczalne, ale oczywiście tam, gdzie zasada w prawie, tam też pewne wyjątki. I w sytuacji naszego klienta pech chciał, że taka kara umowna została przez niego dość niefortunnie zapisana w regulaminie. Mianowicie miał regulamin swojej usługi, który ten klient akceptował, biorąc udział w kursie online. No i z tego regulaminu wynikała zgoda na rozpowszechnianie wizerunku i z tego regulaminu wynikała również kara umowna za wycofanie tej zgody. Klientem był oczywiście w tym przypadku konsument, czyli konsument, akceptując regulamin kursu, wyrażał zgodę na rozpowszechnianie swojego wizerunku w celach promocyjnych sprzedawcy tego kursu. No i jednocześnie w regulaminie pojawiło się to zastrzeżenie, że jeżeli on cofnie tę zgodę, to będzie musiał zapłacić określoną kwotę. No i tutaj jest sytuacja szczególna, bo o ile w takiej umowie indywidualnie negocjowanej taka kara umowna za zobowiązanie dotyczące niecofania zgody jest dopuszczalna, o tyle w sytuacji, gdy my posługujemy się wzorcem umownym, a tutaj tym wzorcem umownym jest regulamin i tak naprawdę konsument biorący udział w kursie online nie ma możliwości negocjowania tej umowy, on po prostu akceptuje ten regulamin na przykład poprzez checkbox w formularzu zamówienia, no to taka kara umowna w tym przypadku za wycofanie zgody wizerunkowej będzie klauzulą abuzywną, będzie klauzulą niedopuszczalną i będzie ona nieważna w stosunku do konsumenta. W związku z tym konsument będzie mógł cofnąć taką zgodę, a przedsiębiorca nie będzie miał realnej możliwości wyegzekwowania tej kary umownej. Więc sytuacja sytuacji nierówna. Jeżeli masz taką potrzebę, żeby zabezpieczyć się na wypadek cofania zgody na rozpowszechnianie wizerunku, to pamiętaj o tym, żeby nie robić tego we wzorcu umownym, który nie jest indywidualnie uzgadniany z konsumentem. Bo jeżeli tylko wprowadzisz taką klauzulę do jakiegoś regulaminu, który ktoś tam zaptaszkuje na etapie składania zamówienia, to takie zabezpieczenie tak naprawdę nie jest wiążące, nie jest skuteczne. Natomiast nie ma przeszkód, żeby na przykład w indywidualnych umowach z jakimś modelem, którego zatrudniamy na potrzeby jakiegoś stworzenia spotu reklamowego, zawrzeć rzeczywiście zobowiązanie do niecofania zgody przez określony czas, no bo jak najbardziej jest to podyktowane potrzebami biznesu, zabezpieczeniem sobie tej pewności korzystania z wizerunku i wtedy taką karę umowną w indywidualnej umowie można wprowadzić i będziemy w stanie ją obronić jako ważną.
To wszystko w naszym dzisiejszym spotkaniu. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało namierzaj mnie w internetach bądź po prostu pisz pod tym nagraniem. Zachęcam Cię do zapisu do newslettera. Co tydzień w środę wysyłam na maila rozwiązanie jednego konkretnego problemu prawnego. Gdy się zapiszesz, będziesz otrzymywać takie powiadomienia bezpośrednio na swoją pocztę e-mail i nic nie przegapisz. Link do zapisu znajdziesz pod opisem tego odcinka. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Trzymaj się ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, cześć.